Witajcie, moi drodzy. Dziś przygotowałam modlitwę, która może pomóc zakończyć dzień w pokoju i refleksji z wdzięcznością i miłością do Pana Boga. Mam nadzieję, że pozostanie ona bliska Waszemu sercu. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, w milczeniu tego wieczoru przychodzę przed Ciebie świadoma, jak wiele darów otrzymałam w ciągu tego dnia i jak wiele chwil umknęło mi niezauważonych. W ciszy serca dziękuję Ci za życie, które jest wciąż moim, za każdą myśl, za każdą decyzję, która prowadziła mnie bliżej lub dalej od Ciebie. Proszę, przyjmij moją wdzięczność za wszystkie doświadczenia, za spotkania, które były jak światło i za trudności, które były jak cień. Ale mimo to zawsze były częścią Twojego planu. Panie, otwórz moje oczy na to, co ukryte w tych chwilach. Pomóż mi dostrzegać Twojej obecności tam, gdzie nie zawsze jej szukam. Przepraszam Cię za moje słabości, za błędy, które popełniłam, za chwile, w których nie szłam Twoją drogą, że w codziennym pośpiechu zapomniałam o Twojej miłości, że czasem moje serce było zamknięte na innych i na Ciebie. Pomóż mi powrócić do Ciebie z pełnią zaufania, by noc stała się chwilą wyciszenia i spotkania z Tobą. Proszę o spokojny sen, o odpoczynek dla ciała i dla ducha. Niech Twoja obecność wypełni moje serce, bym wstając rano mogła znowu iść za Tobą w świetle Twojej miłości. Osłaniaj mnie i moich bliskich swoimi aniołami w tej ciszy nocy. Niech Twój pokój otacza zawsze tych, którzy go potrzebują. Niech każdy z nas poczuje, że jest kochany. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś ze mną dzisiaj, jutro i na zawsze. W Twoje ręce oddaję ten wieczór, prosząc o łaskę pokoju w sercu, o siłę na nowy dzień. Amen.
Niech każdy z Was znajdzie chwilę na refleksję i wdzięczność za wszystko, co macie. Niech miłość i zrozumienie otacza Was w każdym momencie, a przyjaciele i rodzina niech będą wsparciem w trudnych chwilach. Życzę Wam, abyście zawsze czuli obecność dobra w swoim życiu, a Wasze marzenia niech znajdą drogę do spełnienia. Niech każda noc przynosi Wam odpoczynek, a poranek nowe możliwości. A teraz czekamy na Wasze komentarze, serduszka i intencje. Napiszcie też, co czujecie. Nowe osoby zapraszam do Serca Maryi. Subskrybujcie nasz kanał. Codziennie dzielimy się z Wami nowymi modlitwami i błogosławimy Wam. Dziękuję za Waszą obecność. Szczęść Boże.